Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Piękna pogoda. Idę zobaczyć, co tam u nomadów. Dzień dobry, nomadowie.
Dzień dobry, Tadeusz.
Co to za sprzęt?
Dzień dobry, chodź zobacz, no czekam na ciebie, żebyś nam pomógł.
Słuchaj.
Co wam pomóc?
Tak, mam taką niespodziankę.
Przyszła ta cewka.
Panie, ale nie moczowa.
To mnie...
Nie, no to dobrze.
Nie, ale taka.
No to otwieraj, co to?
Przyszła od Odyńców ze sklepu, słuchaj, cewka. Nie
No.
A?
wiemy, co jest w środku. Ptaszki podziubały w InPoście kartonik.
<laughs> To może były inne ptaszki.
Ale doszła.
Nie kłam,
Tak. Proszę otwierać.
Parę dni.
parę dni leżało, bo byłam chora i nie było kiedy otworzyć.
No, otwórz ją, zobacz, co tam jest.
Ewelina, otwierasz ty.
O, GoPro. I to 10. O kurde, to są burżuje. Nie stać mnie na taki drogi sprzęt. A tu Bonifacy chodzi. <laughs> A co tam ma być, jak tam myślisz? Jakiś osprzęt do tego sprzętu.
No tak, to co mieliśmy przez zamówione.
O, cewka.
No, cewkę tą mniejszą.
Snajperka.
Tak. Tak, tak, tak.
No to zobacz, co tam jeszcze.
Co prawda chciałam taką jak twoja, ale chłopaki mówili, że ta będzie lepsza do X4.
No oni lepiej wiedzą niż ja.
No, także... O. Jest! Jutro będziemy ją próbować.
Oj, naszywkę masz. Ja takiej nie mam.
Prezent?
<laughs>
Prezent dostaliśmy.
Wow, ale fajna naszywka, wow.
<laughs> Prezent dostaliśmy.
No widzisz.
No to będziesz miała
Zapakowane mają, ja wam powiem.
porządnie.
No.
Teraz wymienię to w te miejsce sadzę, a tą będą mieli na plażę.
Tak jest.
Taka cewka to coś fajnego.
Cewka zamontowana. O, no poszukaj tej złotówki, którą widzisz.
O, mega sygnał.
Jeszcze jedną rzecz ci pokażę. Pokażę wam kamperek Mercedes Kaczka. Ładniej. Niemcy przyjechali nim. <laughs> Oj, Mercedesik, autobusik. A tu szachy będą grać. Czas na kawuśkę. Jeszcze tylko ubiję.
Pogoda piękna. Może dzisiaj na wieczór pójdziemy łowić bursztyn. No, jak się zaparzy, to się... Kawusia już się zaparzyła. Wyłączamy. Lejemy. I mleczko też dodajemy. Oczywiście w prawo. W lewo też można, ale w prawo lepiej smakuje. No i wiadomo. Smacznego. Idziemy trytytkami przymocować siatkę przy śmietnikach, żeby lisek nie wyciągał worków, nie rozrywał łapką. No, połapaliśmy siateczkę, żeby lisek sobie krzywdy nie zrobił. <laughs> No. Nawet Porsche przyjechało <laughs> na parking. No, robota zrobiona. Czas coś innego zacząć. Pogoda nas dzisiaj będzie rozpieszczać. Także trzeba coś działać. Wody żeśmy już część przywiózł. Następną przywiezie, także muszę znaleźć ten worek na wodę i nagrzać ją. Zrobię eksperyment. Tu mam chyba rosiczkę. Podrażnię ją tym oto tą igliwem i zobaczymy, czy się zamknie. Widać się będzie to, czy nie. No. O, patrzcie, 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 patrzcie. Zamknęła się. Stręciucha. Już wszystkie pozamykałem i zapomniałem nagrać tego. No nic, trzeba będzie poczekać parę dni, aż się zamknie. Ojejku, szalone tu psy latają. Oho, wariaci, wariaci. Jeszcze jeden eksperyment. Zobaczymy, czy teraz się zamknie. No. O, się zamyka.
Ale powoli coś się zamyka. No mocniej zamknij. No to zostawię ci to, zjedz to. <laughs> Nie żartuję. Nie mam owada dla niej. Do picia to mogę dać jedną tą. Co? Morze się uspokoiło. I tutaj widzę dosyć płytko jest. Tu można przyjść poszukać w wodzie. I tak będzie. Trochę ludzi jest. Idziemy z Mamoda. Idziemy na plażę zobaczyć, bo podobno na plaży leżą zwłoki jakieś. Takie żeśmy polecenie dostali z Krynicy, czy tam skądś. Idziemy sprawdzić, co to za zwłoki. No, idziemy bez zwłoki, od razu idziemy. 15 wejście. Gdzieś tu powinny być te zwłoki. O, dwa zwłoki leżą. To, ale to nie te. W którym to miejscu mniej więcej wiesz?
I teraz tak, w lewo czy w prawo?
No właśnie.
Ja myślę, że w prawo do 14.
No to tam.
No.
Właśnie to, co tam widać, to jest to, co mieliśmy szukać. Ale miały być dwie.
Drugiej trzeba poszukać, bo jedna miała być trochę dalej, wiesz?
Aha. Nie będę wam filmował, to jest foka.
Niestety.
Niestety tylko jedną żeśmy znaleźli fokę. Miały być dwie. Pewno byli jacyś przed nami fokożercy. Jest tutaj bursztyn? Nie ma. No. Lecimy dalej. Jestem już w wodzie. Cholera, tylko duże fale są. <laughs> I źle się chodzi, bo aż... O, teraz płyną takie. Ła. Na razie cisza jest. Jak coś będzie, to się włączę. Chyba że wcześniej mnie fala wywali. Wyszłem z wody, bo tu za duża fala jest. I nie chcę zamoczyć, bo mam telefon przy sobie. Pochodzę po plaży.
Jest 20 groszy. Do skarbca. I lecimy dalej. Tu mam gdzieś sygnał. O. Co to jest? 50 groszy. Nówka. Tu mam gdzieś. A gdzieś to jest. A tutaj gdzieś. Dwa ziko. Hehe. Lecimy dalej. Ziko. One ziko. Lecimy dalej. Koniec. 2 godzinki. Wystarczy. Fala trochę za duża. A na plaży w sumie co tam parę złotych. Ale pochodziłem. Zaliczona plaża i woda. Ale jak jutro będzie spokojna woda, to wchodzę. Na kolację będzie kaszaneczka. Wiadomo z czego. Tam jest stół zastawiony łokciami. <laughs> Zobaczcie, kto tu przyszedł. Zobaczcie, kto tu przyszedł. Taki fajny psisko. Ojej, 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 ojej. To młody chyba jest. O kurczę. No chodź tu. Oj, kuleje. Nie bój się pani, nie bój się pani. <laughs>
O, i on był jak...
O, jakby stanął na łapach, to by był wyższy od ciebie. <laughs> Ajajajajajajaj. Ajajajajaj. Muszę iść na plażę po to, żeby wam na komentarze poodpowiadać, bo tu niestety, o, takie coś mam. 0, 0. Mam dwie karty Playa i Orange i dopiero tam działają. Wreszcie żeśmy wyjechali z tego parkingu przewietrzyć się. Nie chcę wystawiać kamery, bo mi ją zdmuchnie, bo on jedzie, przekracza dozwoloną prędkość. O! Jedziemy na zakupy. To są moje zakupki.
Właśnie czytam komentarz odnośnie tej nieszczęsnej gwiazdki z Pandory. <coughs> Tu pan pisze nagle, że pani podczas spaceru zgubiła tą, rozerwało się to, wszystko znalazła, oprócz tej jednej gwiazdki. Słuchaj pan, jakbyś pan na początku samym napisał to, co pan teraz piszesz, to by była inna sprawa. Ja panu odpisałem, jeśli pan pokaże mi jakąś fotkę z tą Pandorą na ręce tej pani, nie ma problemu, ja je zwrócę. Tak samo jak obrączki się zwraca. Tylko to nie tak jest, jak pan chce. To moja gwiazdka, proszę mi ją przysłać. To tak nie działa. Każdy może powiedzieć, że to moja obrączka i proszę ją przysłać. Na obrączce są inicjały, daty, wszystko. Trzeba pokazać ten papier ze ślubu i wtedy nie ma problemu. A z tą gwiazdką to tak jak mówiłem. Pokażesz pan zdjęcie, że rzeczywiście to było, czy coś takiego, jakoś udowodnić to trzeba, bo to każdy może napisać, że moja pani zgubiła. To wszystko na ten temat. Co dzisiaj mamy na obiad?
Schabowy dzisiaj jest.
I znowu zjem na krzywy ryj.
Dzisiaj jest, nie, to jest z indyka pierś.
Piersi z indyka.
Ziemniaczki całe gotowane.
W mundurkach i mizerę.
Tak, i mizeria ogórkowa.
No.
Młode.
I znowu na krzywy ryj. Jak to piszą.
No i ładnie. Smacznego.
Nawzajem, dziękuję.
Dziękuję wzajemnie.
Idziemy całą brygadą szukać. Sprzęt już mam już gotowy. Ewelina też się zbiera z Adi. Także widzimy się na plaży. Drugie podejście. O, znowu fale. O kurczę, tu niedobrze jest. Ja chciałem w wodzie, znowu fale są. A dzisiaj byłem i nie było fal. Oj, oj, oj. Ale tam nie ma fal. Zobaczcie, pierwszy raz widzę z bliska kormorana. Bo czysto jest kompletnie. Dalej za bardzo nie mogę, bo już się głęboko robi. Ale tu nic nie gubią. Jak będzie jakiś sygnał, to będę w szoku. <laughs> To będzie coś, no jakaś moneta na pewno. Albo złoto. Na razie cisza.
Jak coś będzie, to się włączę. Mam sygnał. Chyba 2 złote powinno być, jak się nie mylę. Ojej. Jest 2 złote. <laughs> Ładnie. Lecimy dalej. Musiałem opuścić tamto miejsce, bo tam Niemka była niekompletnie ubrana. Nie będę jej przeszkadzał, a nie umiałem jej powiedzieć po niemiecku, gdzie jest plaża nudystów, że tam dalej. <laughs> Ale 2 złote znalazłem. Poszłem nagrać zachód słońca, niestety albo się spóźniłem, albo chmurki naszły. A chmurki tutaj to jest internet. <laughs> Tak jakoś to działa. Jak jest błękitne niebo, brak internetu. Ciężko, trzeba iść na plażę. Jutro wstaję rano, żeby nagrać wschód słońca. Może się uda. Tylko muszę zobaczyć, o której to słońce będzie wschodzić. Idę na drugą stronę tej wyspy, na zalew. Zalew? Chyba tak się to nazywa. Zobaczymy, co tam, jak ta woda wygląda. Bo jak ostatnio byłem miesiąc temu, to nie za pięknie. Brudna. Chciałem powiedzieć, że to nie zalew, tylko Mierzeja. Mierzeja Wiślana. Może jagody tu będą, bo po tamtej stronie nic kompletnie. 3 poziomki znalazłem. Z tego dwie mi spadły do piachu. <laughs> Zobaczymy. Wejdę na to samo miejsce, co poprzednio byłem. Zobaczymy, co tam się dzieje. Ale tu słońce parzy. Oj, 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 oj. No szkoda, że tu jest taka syfiata woda. By człowiek se tutaj... Na pewno tu jest cieplejsza woda. No i tu... Gdzie są jagódki? Nie ma jagód. A te wszystkie te fufu latające. Oj, uciekam stąd. Widzę krzaki jagodowe, ale kompletnie nic.
Dziwne. Fu. Ale tych owadów tutaj jest mnóstwo. Tak jak już chyba mówiłem, posiedzę jeszcze. Co tutaj dzisiaj jest? Już nie pamiętam nawet, jaki dzień jest, kurczę. Ale wiem, że po niedzieli będę jechał. O! Jednak tutaj ten wiatr narobił coś jednak. Haha, tego drzewa nie było. Także to może być. Ciekawe, z której strony to się połamało. O, z tamtej strony. To nieźle tu musiało wiać. Tam widzę też coś. Ale przynajmniej nikt tu nie wiedzie. O, szkoda, że tu taka brudna woda. Człowiek by się wykąpał może. Bo w morzu to jest za zimno. No także po niedzieli pojadę. <clears throat> Pojadę wzdłuż wybrzeża i po drodze jeszcze muszę wpaść jednak do Jastarni. Może 1-2 dni tam pobędę i potem już będę się kierował w stronę tam Mielno i innych koło brzegów. Ale tu dzicz. Następne drzewo leży, ale ono było na samym brzegu. No już jestem na miejscu. Tu o wiele cieplejsza woda jest. I nie jest nawet taka brudna. Myślałem, że gorszy się będzie. Wracam inną drogą. Tędy jeszcze nie szłem. Zobaczę, może gdzieś jednak te jagódki są. Lub ewentualnie poziomeczki. Zobaczymy. Parking duży ten leśny. To jest bardzo dobre miejsce. Ekstra. Tu jest tylko problem z tym internetem w środku, na plaży i na tym drugim zalew, czy jak to się nazywa, Mierzei. Tam łapie, elegancko chodzi. Ale żeby tu Siedzieć to trzeba mieć albo dużo zapasów, albo mieć przynajmniej rower, żeby można było pojechać do sklepu, bo takim wielkim kolosem, kamperem czy tam czym jest problem z zaparkowaniem w Krynicy. Nie wiem, jak tam w Piaskach, ale w Krynicy to trzeba mieć małe autko naprawdę, żeby się zatrzymać. Tam przy tym markecie niby jest bezpłatny, ale ciężko znaleźć miejsce. To by było na tyle odnośnie tego. No i w którą stronę iść? Zgubiłem się znowu. Ojejku. Tam chodzi ta maszyna, harvester, czy jak to się nazywa. I rżnie. Tędy żeśmy jechali, to już sobie przypominam, wracam tędy. Mam nadzieję, że to jest to. Zobaczcie, kto tutaj leży. Co to za piesek, co to za piesek. Ti, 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 ti. <laughs> Ojej. Jaka małpka. Apsik. Apsik. Jedziemy do jastarni, do Krynicy po przesyłkę do grilla. Nowe części. Zobaczymy. Powinni pasować.
I na lody.
Zobaczcie go. Coś złapał. <laughs> Tam poszedł. Tutaj.
Trafiłem na pocztę.
Gdzieś uciekł. Otwieraj paczkę.
Nie wiem, czy będzie było.
Która to się otworzy? No? O, jest.
Jest paczuszka.
Jest paczuszka.
Cyk.
Okej.
A, jest do grilla części, będziemy grillować.
Dobra.
Nie? Będzie grill.
Daj. Chodź tędy się przejdziemy. Zobaczymy tego dzika. Zobaczcie go. <laughs> Jest rodzinka w komplecie. Chleb dostał. Zobaczcie, musiał dwa lody kupić.
Głodomor.
Co las robi z człowieka?
Głodomor powiedz. Głodomor.
Wjechał do miasta i od razu dwa. <laughs>
Ja lubię te lody.
No to smacznego. Ja mam tylko jeden lód, ale nie pokażę, bo jest taki mały. Właśnie odebrałem części do grilla. O, to jest to. To jest te nowe kwadratowe, co się nie przepaliło, ale są dwie sztuki.
Ale tu mam starą, co kiedyś miałem. I ona tutaj pasuje. Tylko jest jeden problem. Takiej pokrywki nie mam. Ale to jest okrągłej na górę. O. Także mam dwa kompleciki i ewentualnie trzeci okrągły. To już starczy na ho, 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 a może i dłużej. Tak, mama da?
Tak jest, zgadzam się.
No.
<laughs>
Czas na podsumowanie tego odcinka. Szukania prawie nie było. Tyle co tam do wody weszłem i trochę po piasku pochodziłem. Biedna plaża tutaj. Może jeszcze nie sezon na to, ale dzisiaj akurat to ludu jest pełno. Pełny parking, jeden przy drugim. Także, ale nie liczę na to, że tu coś znajdę. Wszystkiego było po trochu łażenia i tam i naprawa, to. Grilla w końcu zrobiłem tak, jak powinien być. Dostałem nowe podzespoły do grilla i działa tak, jak trzeba. Jeszcze pobędę tutaj kilka dni, dwa góra dni i spadam stąd, tak jak już mówiłem. Jadę na stronę Mielna, ale po drodze muszę skoczyć do Jastarni. Dobrze, także dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny i kciuki do góry. No i oczywiście lecimy dalej.